Witam wszystkich serdecznie na moim kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam kroplinkę. Dobra, no to zapraszam. Powiem ogólnie o jej wyglądzie teraz. Właśnie wcześ- we wcześniejszym odcinku yy, o pokazywaniu kotów nagrałem film o, kropli- o Karolince. Teraz mamy kroplinkę. Nazwałem ją sobie Kroplinka, dlatego że ogólnie tak wygląda pod, bardzo podobnie do mojego kota, który ma na imię Kropla. No ale później sobie wytłumaczymy, dlaczego nazywam krople kroplami. Może potem, po, później w jakichś odcinkach, jeśli będzie jakaś okazja. I też nazywam ją czarną kroplą i właśnie już się nasuwa samo wyjaśnienie, ponieważ ona ma tutaj czarną, taką, w cudzysłowie, taką jakby dużą kroplę. Kropelkę. Kotek jest bardzo przyjazny, lubi się głaskać. Tylko jest taki problem, że ona lubi, po prostu nie lubi, jak zagania się w jedno miejsce i żeby ona się nie ruszała. Więc chwilowo ona jest w takim, no, nieco brudnym pudełku. Ale ma piękne takie oczka, powiem, że jest taka szarawa. Posiada też dużo, dużo odcieni. Yy, jest taka bardziej ruda. Taka szaro-ruda. Bardzo odziedziczyła yy, różne rzeczy po swojej matce. Teraz właśnie widać jej pazurki. Ma takie złote, złoto-zielone oczka. One szczerze patrzą ładnie. <laughs> A psik zrobiła coś. Teraz y, właśnie widać ona, niestety, y, na ekranie nie za bardzo widać, ale ona jest troszkę ciemniejsza niż widać na ekranie. Nie wiem dlaczego, ale właśnie jak nagrywam tym sprzętem od dawna, to ona no nie zawsze ukazuje te kolory, jakby się chciało. Tak więc powiem Wam, że ona jest troszkę ciemniejsza niż widać na, na kamerce. No dobrze. Powiem, że ona ma jeszcze tutaj takie, no wierci się, wierci kotek, więc nie za bardzo można widzieć na kamerce. Ona posiada tutaj takie pręgi na policzkach, na obu, takie same. Natomiast Karolinka, zobaczycie w odcinku o Karolince, był trochę wcześniej, że ona również posiada pręgi, ale one są dwie różne od siebie i posiada przepołowioną twarz. Co jest moim zdaniem niezwykłe. Bardzo. Ma też, też tu taką białą, bardziej białą nóżkę.
No i miły kotek. No to dobra. O! Chciałem już kończyć filmik, ale mamy coś ciekawego do pokazania. Tutaj ona, bo koty mają poduszki, takie specjalne, dzięki którym jak polują, to one tak chodzą, że właśnie ofiara ich nie słyszy. To ona, no kocie, kocie łapki. Ona ma takie na tej nodze, tu pokazuję, ona ma czarne poduszeczki, a na tej drugiej, gdzie jest, jest biała skarpetka, w cudzysłowie, ona ma tutaj białe. No i właśnie tutaj widać poduszeczki. O, tutaj ma nawet kolorowo, fragmentowane. O, ładnie popatrzyła nam prosto w oczy. No dobra. Dziękuję za odcinek i do zobaczenia w następnych odcinkach. I będę pokazywał Wam wygląd kotów. Cześć!